I chór Gloria ze Szkoły Podstawowej nr 11 imienia Stanisławy Filipiny Paleolog w Lublinie. Już za chwileczkę chór się pojawi, już się pojawia i usłyszymy trzy utwory w wykonaniu chóru. O, tędy przechodzicie, no to zaraz powiem, co to za utwory, ale żeby już nie było aż takiego zamieszania, to może niech chóry się wymienią. Czasem tak właśnie to jest podczas koncertów. A więc trzy utwory przed nami. Tej historii bieg, muzyka Alan Menken, słowa Howard Ashman, opracowanie Zuzanna Makowska. Następnie Kolorowy wiatr, muzyka Steven Schwartz, słowa Alan Menken, opracowanie Ewa Krynka i Wesoły deptak, kompozycja, słowa i opracowanie Andrzej Namiota. Dwa pierwsze utwory będą z akompaniamentem fortepianu. Paweł Bartoszek zaakompaniuje. Natomiast trzeci utwór będzie a cappella. Dyrygent Jacek Grykałowski, a występ jest w ramach przesłuchań konkursowych, podobnie jak chóru Tibi Papa. Brawo!
Kiedy wracasz znów z podróży, każdy woła, jak się masz. Ty nie możesz wyjść z podziwu, jak pięknieje Lublin nasz. Roześmiane twarze dziewcząt, lublinianki każdy wie. To z Chicago czy z Koluszek, każdy tutaj wracać chce. Bo na deptaku kawiarenki, na każdym rogu muzyk gra. Słychać finału dźwięki z bramy, obok harmoszka rzewnie łka. Bo na deptaku kawiarenki, na każdym rogu muzyk gra. Słychać finału dźwięki z bramy, obok harmoszka rzewnie łka. Na starówce gwar radosny, przez ulicę złotą pnie. W dół kufarze czas historii, znów nas przyjmie w dłonie swe. Gdyby z zamku bramą grodzką Zygmunt August konno gnał, to wjeżdżając na krakowskie, wnet powstrzymałby ten swał. Bo na deptaku kawiarenki, na każdym rogu muzyk gra. Słychać finału dźwięki z bramy, obok harmoszka rzewnie łka. Bo na deptaku kawiarenki, na każdym rogu muzyk gra. Słychać finału dźwięki z bramy, obok harmoszka rzewnie łka. Tej historii bieg stary jest jak świat, obce dusze Wtem coś zmienia się, nie wiadomo jak. Jakaś drobna rzecz, jeden mały gest, chociaż serca drżą, choć niepewni są, piękna z bestią jest. Niespodzianka, bo któż przewidzieć mógł takie quid pro quo, ale pewne to, tak jak słońca wschód. Tej historii bieg, jak melodii ton, nieco gorzki, lecz uczy zmieniać się, popełniwszy błąd. Tak jak każda z dróg, w końcu ma swój kres, jak po nocy świt, jak w piosence rytm, piękna z bestią jest. Jak po nocy świt, jak w piosence rytm, piękna z bestią jest. Ty masz mnie za głupią dzikuskę, lecz cały świat zwiedziłeś, zjeździłeś wzdłuż i wszerz i mądry jesteś tak, że aż słów podziwu brak. Dlaczego, powiedz mi, tak mało wiesz? Mało wiesz. W lądzie, gdy rozglądasz się lądując, chcesz wszystko mieć na własność, nawet głaz. A ja wiem, że ten głaz ma także duszę i nie ma zaklęty w sobie czas. Ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie, których ludźmi nazywać chce twój świat. Lecz jeśli pójdziesz tropem Moich braci, dowiesz się największych prawd, najświętszych prawd. Czy wiesz, czemu wilk tak wyje w księżycową noc i czemu ryś tak zęby szczerzy rad? Czy powtórzysz te melodie, co z gór płyną? Barwy, które kolorowe niesie wiatr. Barwy, które kolorowe niesie wiatr. Biegnij za mną leśnych gruntów szlakiem. Spróbujmy jagód pełne słońca dni. Zanurzmy się w tych skarbach niezmierzonych. I choć raz o ich cenach nie mów mi. Ulewa jest mą siostrą, strumień bratem, a każde z żywych stworzeń to mój druh. Jesteśmy połączonym z sobą światem, a natura ten krąg życia wprawia w ruch. Do gór każde drzewo się pnie, skąd to wiedzieć masz, skoro ścinasz je? To nie tobie tak się zwierza w księżycową noc, lecz ludziom wszelkiej klasy i wszelkich wiar. O nocy te melodie, co z gór płyną, barwy, które kolorowe niesie wiatr. Możesz zdobyć świat, lecz to będzie tylko świat, tylko świat. Nie barwy, które niesie wiatr.
Chór Gloria Szkoły Podstawowej nr 11 imienia Stanisławy Filipiny Paleolog w Lublinie. Oczywiście jeszcze zdjęcie, proszę, proszę do zdjęcia.